Święto Objawienia Pańskiego to jedno z najstarszych świąt w tradycji chrześcijańskiej. Potocznie nazywane bywa Świętem Trzech Króli od mędrców, którzy ze wschodu przyszli do Jezusa złożyć Mu pokłon i dary.
Wiemy o tym, że ofiarowali Jezusowi złoto, kadzidło i mirrę. Na pamiątkę tego wydarzenia w kościołach dzisiaj święci się kadzidło, święci się również kredę, którą oznaczamy nasze drzwi, pisząc pierwsze litery imion właśnie tych mędrców i, i dany rok, jaki przeżywamy.
Oddanie pokłonu dopiero narodzonemu Jezusowi niesie za sobą głęboką symbolikę, między innymi świadczy o ofiarowaniu swojego życia Bogu.
Ci mędrcy ze wschodu mają być dla nas przykładem. Tak jak oni odbyli podróż i ofiarowali Jezusowi te cenne dary, tak, także dzisiaj my, nasza codzienność, nasze życie, nasze troski, nasze kłopoty, nasze radości, nasza codzienność, to wszystko, co składa się na naszą codzienność, ma być, ma być ofiarowane Jezusowi.
Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Święto Trzech Króli było także dniem wolnym od pracy. Po pięćdziesięciu latach rozpoczęto pracę nad przywróceniem dnia wolnego szóstego stycznia. Ustawa została podpisana dziewiętnastego listopada dwa tysiące dziesiątego roku, a dwudziestego szóstego listopada ogłoszona w Dzienniku Ustaw.